Siemanko, witam was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Vaderos. Yy, I postanowiłem, że będę nagrywał serię Vaderos Minecraft, Vaderos Mechanizmy. Yy, I dzisiaj bym chciał wam pokazać, jak zrobić przycisk jako yy, dźwignię. No i może zacznijmy. Kliknąłem właśnie dźwignię, tu przycisk. I teraz klikam przycisk. No i zgasiło się. Teraz znowu klikam. I zapaliło się. I jak to wszystko działa? Proste. Yy, to jest banalne, przynajmniej dla mnie, bo ja już to obczaiłem ale. No i tak cały mechanizm wygląda. A ogólnie to, to, to jest cały mechanizm. Popatrzcie się wyraźnie na niego teraz. A, a popatrzcie się teraz. Więc przesuwa się to tu, no i nie przechodzi w prąd. No i teraz yy, jak go wykonać? Te rzeczy nam będą potrzebne, co właśnie w ekwipunku mamy. No i zacznijmy. Kładziemy sobie ten przycisk i możemy taką odległość, a możemy też na taką. Nie, na taką powiedzmy. I kładziemy tu pochodnie. Tu. O, teraz układziemy proch, proszek czerwony i przeprowadzamy sobie to. I już praktycznie to jest gotowe. Tylko jeszcze teraz tu przeprowadzamy sobie o proszek czerwony. No i możemy na przykład na lampie spróbować. No i teraz klikam, gasi się i zapala się. Więc to by było na tyle w tej serii mechanizmów. No i mam nadzieję, że Wam się spodobało.
Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. No i cześć.